Już w najbliższą niedzielę, 24 sierpnia,
Od godziny 11 do 16
razem z Miejską Biblioteką Publiczną w Zabrzu
oraz Miejskim Ogrodem Botanicznym w Zabrzu
zapraszamy chłopców,
dziewczynki
oraz całe rodziny
na fantastyczne wydarzenie.
Czeka na Was wiele atrakcji. Szczegóły znajdziesz na plakacie.
My też tam będziemy. Ja opowiem, dlaczego pożar jest niebezpieczny.
Zabierz najbliższych, dobry humor. Do zobaczenia. Zapraszamy na Wielki Dzień Pszczół.
Zapraszamy na Wielki Dzień Pszczół.